Siemano, z tej strony Kosa. Dzisiaj robimy trzeci odcinek z Nextcorda. Jak zrobić bota w Pythonie i tak dalej. No to tak, dzisiaj zrobię, sobie zrobimy komendę pomocy. Znaczy, co ja mówię, jakie pomocy? Zrobi, zrobimy komendę wyrzucenia i zbanowania kogoś. No tak, zaczynamy klasy, albo nie, zacznijmy inaczej. Commands kropka has has permission. Że musimy sprawdzić, czy ma permisję grać za, znaczy nie gracz, tylko użytkownik. I tutaj będzie ban members jest true, bo robimy bana. I teraz dajemy sobie a client kropka command description to się równa ym, banuje użytkownika. Dobra, nie wiem, czy dobrze piszę, ale nieważne. Async def ban, tak, C T X przecinek gwiazdkę dajemy i y, po, powód powód. I teraz tutaj dajemy sobie tak, mm, żeby nam, możemy dodać we wszystkich komendach, żeby nam usnęło, to ja napiszę i to będzie await w każdych, we wszystkich komendach C T X kropka channel kropka purge limit to się równa jeden. To we wszystkich komendach na początku sobie wklejamy. Wiem, tutaj, na pomocy. Teraz w banie sobie wkleimy to. Dobrze, i teraz tak. Żeby zbanować, to robimy tak. Await, await. Yy. A, jeszcze dałem powód, a nie dałem tutaj ten jeszcze. Musi być użytkownik, dwukropek, nextcord kropka member. O, i teraz. I teraz dajemy sobie użytkownik kropka ban C T X powód. Teraz to powinno już działać. Tak mi się wydaje. To to możemy sobie skopiować całe to. Wklejamy drugi raz, tu dajemy sobie, tu jest wszystko dobrze. Tutaj dajemy sobie un, tutaj dajemy sobie un. Może być powód, może być bez powodu. My to zrobimy, żeby było bez powodu odbanowywania, więc to sobie usuniemy. Po prostu unbanujesz i tyle. Unban. I to samo możemy w sumie sobie to całe skopiować. Wklejamy sobie has permission. Zmieniamy sobie tutaj permisję na kick, kicks, kick members. Dajemy sobie to w obu. Tutaj dajemy sobie Kikuję. I nie może być unkick, bo to <laughs> nie zadziała. I tutaj damy sobie kick. C T X i powód. No i teraz jest już wszystko dobrze. I teraz jeszcze tu zmieniamy sobie na kick. Teraz teoretycznie to już powinno działać. Możemy sobie włączyć. Dobrze jest, żaden error nie wyskoczył. Jestem online, ok. Sprawdzimy sobie kogo w kosbota sobie wyrzucimy, dobra. Yy, jaki my mieli prefiks ten? Kick ko kosbot test. Ojej. Kick jeden position but where three given. Kick. Tutaj we wszystkim tym to tu musi być tak. Reason to się równa powód po prostu. Nie bez, bez potrzeby tu jest to C T X. Tutaj nie ma powodu, to tutaj nie musi być. I tutaj reason powód. Dobrze, teraz powinno już wszystko działać. Włączamy. Czy tam nie wiem, jak to się mówi, dobra. Kick, kosbot, test. No co jest? Missing permissions. A, bo ja nie mam permisji. Ja nie mam, ja mam permisję. Hmm, dobra, nie wiem. Na szybkości sobie stworzymy jakieś, nie wiem, role. A, dobra, bo poradnik jest na, pod kosbotem i dlatego. Bo w sensie pora nasz poradnik musi być wyżej tej osoby. Tutaj ogólnie powinny boty być na początku. Teraz będzie już mógł zrobić. Teraz dajemy sobie kick, kosbot, test. Tak, i wyrzuciło kosbota, już nie wróci. I tak samo będzie działał ban i unban. Także musicie tutaj pamiętać, żeby jak dajecie sobie rolę, żeby poradnik był najwyżej w rolach. Nie może być, bo, bo teraz z rolą V bym nie mógł wyrzucić nikogo. A jak jest u samej góry, to mogę wtedy wyrzucić te, te dwie role. Nie będę chciał. No oczywiście siebie nie mogę sobie zbanować, dam sobie ban Kosa, dajmy na to. Nie może. Required argument. A, dobra. Dajmy na to ban Kosa test.
Nie, on mnie nie może zbanować po prostu. Missing permissions, bo ja jestem wyżej niego po prostu. Sam siebie też nie może kiknąć. Dajmy na to mm, kick poradnik T test. Siebie też nie może kiknąć. Bo wyskoczy missing permission, bo on jest jakby nie może sam siebie. Także b- ban działa na pewno, jeszcze unban. Y, Dajmy na to sobie, nie wiem, siebie spróbuję. Jak wyskoczy cokolwiek, to znaczy, że, że działa. W konsoli wyskoczył no ban, więc działa, więc jak zbanujecie, to będzie działać. To dzięki za oglądanie, jeżeli odcinek się wam podobał, to możecie dać łapkę w górę albo coś w tym stylu. Na razie, siema.